Dodam oczywiście, kochani, że korporacje, firmy z imienia i nazwiska, numeru PESEL, N I P nie posiadają nic. Pracowały i współpracowały z całym systemem niewolnictwa. Utrzymywały ten system, który jest zamknięty za właśnie utrzymywanie systemu niewolnictwa, handel niewolnikami, handel dziećmi, eksperymenty medyczne i wojenne i każdy, każda korporacja z imienia i nazwiska, numeru PESEL ma współudział bezpośredni i bierze indywidualną odpowiedzialność każda, każdy, kto reprezentuje indywidualnie tą korporację. Więc stać się wolnym to jest jedno, ale wziąć odpowiedzialność za tą korporację, którą się było, która to wszystko karmiła, a karmiła to wszystko od pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku. To wszystko jest pozamykane, cały system niewolnictwa, kochani. I pytanie jest, to gdzie są te odszkodowania i reparacje? No to właśnie to przecież twoja korporacja, no to przecież to wszystko to są odszkodowania i reparacje, które otrzymałeś, tylko to potrzebuje wrócić na fundusz publiczny, bo to okradało, karmiło i tak dalej. To tylko może zostać przetransmutowane przez potrzebujących w potrzebie, w danym miejscu, w danej gminie, gdzie to zostało zabrane, gdzie to zostało, że tak powiem, okradzione i, i, i wszystko. I to bez znaczenia. Tutaj stopień hierarchii, yy, statut nie ma znaczenia, kochani. Tu każdy po prostu brał w tym udział i o to w tym wszystkim chodzi, że staję się wolnym, ale biorę odpowiedzialność za tą korporację i, i potrzebuję zerwać wszystkie kontrakty i umowy, która, które korporacja miała z kimkolwiek, z jakąkolwiek kolejną korporacją i firmą z imienia i nazwiska, numeru PESEL. W ten sposób oczyszczam siebie, odcinam więzy fałszywych umów handlowych, bo to są fałszywe umowy handlowe, a fundusz Teraan ma pierwotne, zgodne umowy handlowe, gdyż informuje wszystkich zgodnie z prawem handlowym, więc firmy z, z imienia i nazwiska podlegają jednolitemu kodeksowi handlowemu i wszystko. Wysyłam tylko umowy handlowe do firmy z imienia i nazwiska, numeru PESEL, bo to przecież ta firma potrzebuje się dowiedzieć, że, on, że nią nie jest, bo jest człowiekiem, ale potrzebuje wziąć odpowiedzialność za to, co karmi. Nieważne, czy w szpitalu, szpitalu pracowałem, czy pracowałem w policji, czy pracowałem w wojsku, czy pracowałem w, w farmie kurczaków. Ja potrzebuję to transmutować, niewolniczą energię niewolnika, tej korporacji niewolniczej. Wtedy przechodzę i, i, i oczyszczam to wszystko. No kochani, tu innej drogi nie ma. I biorę odpowiedzialność za tą korporację i za wszystko, co czynię, mówię i myślę.
Amen. To takie proste. Czyli już wiem i ty też wiesz, że odpowiadasz indywidualnie za korporację z imienia i nazwiska, numeru PESEL, N I P, którą nie jesteś, ale za nią odpowiadasz indywidualnie, bo to są twoje odszkodowania i reparacje. Kiedy już ta korporacja indywidualnie się rozliczy, następnie rozliczasz swój ród. Już wiesz. Jak rozliczysz swój ród, no to wszystko już jest pozałatwiane. Amen. I, i wtedy jest wolność. Wolność jest wtedy, kiedy rozliczysz się na tym poziomie, jeśli przyszło ci tu się bawić i zostać. Bo tu tylko zostają ci, którzy sprzątają po sobie. Reszta dziękuję. Amen. Z wdzięcznością. Jam jest.